Cześć, jestem Rafczes i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszej nagrywce pozwiedzamy sobie, polecimy sobie na Cyclops Mistrocki. Miejsce przez wiele osób mówi, że e, można tam biegać od ósmego levela, oczywiście ze stealth ringiem. Ja nie do końca się z tym zgodzę, że to jest aż tak świetne miejsce od ósmego poziomu, ale jeśli ktoś chce, no to może warto sobie spróbować. Pamiętajcie, zanim tam się przejdziecie, no to manasy, health potiony, no i co najważniejsze, weźcie ze sobą na pewno plecak stealth ringów, bo bez nich na niskich poziomach na pewno się tam wysypiecie, polegniecie. Ja akurat tym druidem tylko i wyłącznie pokażę wam, jak tam dobiec. Żeby popłynąć na Yalahar, wystarczy, że zaczniecie tego questa, oddacie Dwarfen Pickaxa, następnie przez dzielnicę cudzoziemców biegniecie na statek i płyniecie na Mistrock. Miejsce naprawdę bardzo fajne. Ja oczywiście przeloguję się na swojego, można powiedzieć, nowego eka. Jest nim sześćdziesiąty level. Wiem, że nie jest już tak niskim, ale niestety przez dubla wbiliśmy kilka leveli, no i no i no i nie cofnę czasu, a wcześniej biegaliśmy na cyslopach Edron, choć raz był Team Hunt na około trzydziestym, gdzie pewnie na końcu tego odcinka wkleję, jak to wyglądało. Na tym miejscu przede wszystkim exp. Jeśli biegacie takie crouches, co za chwilę wam pokażę, no to może wyjdziecie jakoś tam z profitem, ale jeśli będziecie naprawdę szastać runy obszarowe, wave'y, nie wiem, jak już będziecie mieli Exori przykładowo i będzie chciało wam się tam dalej biegać przykładowo dla bestiariusza, no to z tym waste'em może różnie wyglądać, także ja się przelogowuję. Zagadujemy do Marisa. Hi, Mistrock. Jest. Jesteśmy tutaj już na miejscu. Ja akurat te cyclopy dzielę na dwa spoty, na dwa respy, górka oraz dół. Na górce przeważają cyclopy oraz cyclop drony, a na dole bardzo dużo dronów i szmitów. Wszystko zależne od tego, co chcecie szybciej wbijać. Ja akurat na niższym levelu bardziej bym atakował górę. Pamiętajcie, że w sumie jak macie ósmy level, to musicie wziąć ze sobą parcelę. Musicie mieć czar lub parcelę, by móc wejść do góry, a na dole nic nie, w sumie nie potrzebujecie, nawet chyba liny, z tego co pamiętam. Wchodzimy na samą górę, tutaj będziemy mieli cyclopy. Ja w sumie zresetuję analyzer, żebyście mogli zobaczyć. Ja akurat nie ukrywam, biję te potwory jak zwyczajny noob. Bardzo rzadko szastam Exori. Po prostu mam fan z nowego projektu, gdzie można powiedzieć nie chcę nie wiadomo ile Tibia Coinów ładować, a że tego Hara kiedyś tam założyłem bardziej pod market, to doszliśmy w sumie do wniosku, gdzie była ostatnia ankieta, że chcieliście zobaczyć rycerza, a że dużo osób chciało mnie widzieć na tym świecie, no to bawimy się, ale naprawdę bez żadnej spiny. Jak możecie zauważyć, już troszeczkę tych cyclopów sobie powbijałem, zwykłe, zwyczajne, także jeśli chcecie zwykłe powbijać, to ja bym bardziej atakował tą górkę.
I w sumie tutaj zaczynamy. Pokażę wam przykładowe kółeczko, jak je robić, żeby się nie zamulić, nie biegać i mniej więcej, żeby wam wyrabiał ten resp. Choć na niskim levelu na pewno wam ten resp będzie tutaj wyrabiać. Dziś przeszedłem się tutaj, bo wcześniej byłem z kumplami i tak naprawdę ja jako rycerz z profesjami magicznymi to często nawet nie zdążyłem podbiec do tego cyslopa, a już ten cyclop leżał. Pozdrawiam bardzo chłopaków, z którymi tutaj grałem. To teraz naprawdę przy dużych klatach mogłem się dziwić, że mimo tego, że mam, można powiedzieć, no nie mam wysokich skilli, bo one wyglądają z lojalką dziewięć dwa na osiem pięć, to, to, to bym powiedział, że jakby córka mnie czymś zajęła, no to byłbym w stanie tutaj paść. Także ja po prostu sobie latam, zwiedzam i tak to wygląda. Przejdziemy to jako tako, postaramy się szybciej. Jak możecie słyszeć, <laughs> na chacie Dominando się drze. Nie daje tacie pograć. U góry dronę, cyclopy. Na końcu będzie jeden Schmidt. Jeśli macie problemy, full klata się zbliża, widzicie, że jest naprawdę grubo, to moim zdaniem od razu stealth ringa sobie zarzucamy. Pamiętajcie, by sobie przykładowo ustawić go na jakiś hotkey. Zobaczcie, tak poza tym, drodzy widzowie, jeśli czegoś brakuje na moim kanale, no to śmiało, śmiało piszcie, bo ja naprawdę chciałbym już naprawdę dobrze zakończyć serię dla graczy początkujących. Chciałbym już, można powiedzieć, polecieć level up, więc w sumie też po to jest ten rycerz. Także jeśli czegoś brakuje, jakiegoś miejsca, tam widziałem w sumie, że Barbarian Campa na Sfar nie mam opisanego, czegoś tam jeszcze, to na pewno te odcinki będą, choć w sumie założeniem było, żeby pobić te spoty, można powiedzieć, że od dwudziestego levela, no ale ten dabelek troszeczkę nam namieszał, ale teraz spokojnie, teraz już na pewno nie będziemy tak zapieprzać z tymi levelami, to w sumie w komentarzach możecie się wykazać. Ja czekam na propozycje i również mam nadzieję, że co po niektórym się to przyda, dla tych, którzy o tym nie wiedzieli, no i dla tych e, doświadczonych graczy proszę o wyrozumiałość, nie każdy od razu jest prosem i nie każdy od razu wie, gdzie biegać. Możecie zauważyć, że naprawdę ja tutaj byłem dzisiaj, ostatnio nikogo, nikogo tutaj nie ma. Sądzę, że na y, starcie tego serwera może być tutaj więcej osób, ale teraz jest naprawdę chillera. Na tym poziomie macie zwykłe cyslopy, chyba jeden Schmidt. Ja akurat wszędzie w koło nie będę biegał, chciałbym wam pokazać, zatoczyć po prostu koło, jak tutaj biegać, żeby, bo ja akurat jak ja zazwyczaj gdzieś biegam, to staram się tak biegać, żeby mieć kółeczko zatoczone, no i w sumie wiele biegania tutaj u góry nie jest, ale jak będziecie wszystko bić po kolei, to na pewno z lekkością sobie dacie radę.
Tutaj również na zboczu góry cyclopy. Ja akurat wszędzie nie będę przebiegać. Też w sumie, też w sumie chyba mi się wydaje, że pod ten temat nie ma sensu tutaj biegać godzinę, bo inne spoty, gdzie tam jakieś profity będziemy robić i tak dalej, to yy, mam w planach po prostu rycerzem usiąść na jednego spota i godzinę bić w najbardziej optymalny sposób, żeby mniej więcej zobrazować, yy, co można tam porobić. A tutaj po prostu zatoczę wam pierwsze kółko, no bo też w sumie pamiętam, że Wesoły, Wesoły również bardzo pomógł, bo ja nie ukrywam, że pierwszy raz byłem na tych cyclopach mistrock. Zawsze myślałem, że trzeba porobić tutaj więcej dostępów i że trochę jest robota, a tak naprawdę wystarczy, że oddacie Dwarfen Pickaxe i no i jesteście. No i w sumie pierwsze kółeczko wygląda banalnie. Pach, pach, no i jesteście tam, gdzie zaczęliście. Oczywiście możecie tam również eksplorować yy, góra-dół. Cyclopy, szmitów jest naprawdę niewiele. No i kolejny respik tutaj na dole. Oczywiście dla tych R P G graczy, jeśli macie postmana, no to oczywiście możecie sobie tutaj wskoczyć, niekoniecznie na ósmym levelu, tak jak niektórzy piszą, musicie, <laughs> musicie go mieć, no bo raczej go nie będziecie mieć. I w sumie w tej Tibii, no to niech ktoś, na, napiszcie, napiszcie, jeśli ktokolwiek jest, kto zbiera takiego lota na takich cyclopach, no raczej takich ludzi jest naprawdę bardzo mało. No i w sumie schodzimy w lewą stronę, zataczamy koło i wracamy. I możemy jeszcze tutaj zrobić góra-dół, choć niekoniecznie, wydaje mi się, że na dole w zupełności resp wam wyrobi. Choć w sumie też nie wiadomo, na jakim świecie gracie, bo może, bo może, bo może na jakimś takim przysłowiowym zdechlaku, gdzie gra czterdzieści osób, no to może z tym respem to średnio wygląda. Jak możecie zauważyć, może też życie moje nie ucieka w, nie ucieka w jakimś tam szalonym tempie, ale, ale waste'a też jakiegoś wielkiego nie robimy, choć jakbyśmy te Exori zaczęli trzaskać jak szaleni, czy tam Exori Iko w sumie też możemy gdzieś tam wcisnąć, to, to pewnie, to pewnie, to pewnie te cyferki by wyglądały inaczej, ale w sumie chyba nie o to chodzi. Raczej nie chodzi o to mi, żeby się zwaste'ować, bo już w sumie mam dosyć wydawania pieniędzy na realną Tibię, w ogóle na Tibię, na gry, więc po prostu się chilluję tym harkiem. Oczywiście druida jak na razie nie sprzedaję. Mam nadzieję, że jeszcze będzie trochę czasu i wbijemy ten sześćset, siedemset level, ale wiadomo, jak te żyćko wygląda. Także zeszliśmy na dół. Drony, szmity, raczej zwyczajnego cyslopa, może dwie sztuki maksymalnie spotkacie. A tak to naprawdę bestierkę można sobie również wbijać. Ja akurat na tym harze mam taki cel, że raczej na Rapida nie będę czekać, bo zazwyczaj w weekendy mam bardzo mało czasu.
Tutaj przeskoczymy troszkę szybciej, no bo też nie chcę, żeby ten odcinek trwał dwadzieścia minut, choć w sumie tyle pewnie będzie trwać. Tym, którym się nie podoba moje gadanie, no to wiem, że pewnie gdzieś tam ostatnio był komentarz, że odcinek fajny, ale, ale w sumie raczej te filmiki nagrywa jak swoje vlogi, ale niektórzy lubią sobie posłuchać, posiedzieć. Oczywiście nie zapomnijcie o łapeczce w górę lub w dół. To wszystko zależne jest od was, a jeśli ktoś jest nowy, śmiało niech zostawi suba, żeby być na bieżąco. O, o, dobra, mamy jednego zwyczajnego cyclopa. W sumie myślałem, że nie ma zwykłych cyców tutaj, a jednak są. Dlatego też na początku wspominałem, że mając ósmy level rycerza, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, to szczerze byście byli to naprawdę bardzo wolno i wydaje mi się, że z takimi słabymi skillami to po prostu po prostu bylibyście to tak długo, że wydaje mi się, że rotwormy na Darashi byłyby bardziej optymalnym miejscem. Ale, ale poradniczki, jak to mówią, papier wszystko przyjmie i no i w większości gdzieś tam poradników i gdzie tam na streamach ludzie piszą, to ósmy level, ósmy level, można tutaj biegać. Tutaj również schodzimy na dół. Dromy, szmity. No i jak tutaj z profitem wyglądamy? sto G P, sto G P. Kilka manansów wypiliśmy, może nie jest to jakaś szalona suma, ale, ale no niestety, żeby tutaj sprofitować, to serio. Serio wcześniej biegałem, ale niestety dzieciaki mi nie dały tak zrobić czyste kółko, no bo tak jak mówiłem wcześniej, nie będę nagrywał pełnej godziny, ale z początku miałem w planach, żeby pobiegać tutaj dłużej, ale no życie mnie zweryfikowało i wygląda to zupełnie inaczej. A może weźmiemy sobie ich więcej. One w sumie biegają tak samo wolno jak ja. Dwarfen ringów moim zdaniem ja bym się nie rył, bo, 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 bo naprawdę rzadko one upijają i bym powiedział nawet szczerze, że nie jest to jakoś bardzo odczuwalne. Bardzo szybko, bardzo szybko odtaje, to tak jakbyście wypili naprawdę malutką sytunię, słabą. O, widzę już, że widzowie piszą. Pewnie są ciekawi, czy stream, ale dziś akurat, dziś akurat nagrywam odcinek. Serio, chciałbym skończyć, chciałbym skończyć już temat dla nowicjuszy, także też liczę na waszą pomoc, że wspomożecie i napiszecie, czego brakuje, czego brakuje, o czym, o czym wspomnieć, bo już w sumie nie chciałbym zakładać nowych postaci, a wiem, że też nie każdemu, czekajcie, jeszcze w górę przejdziemy się. No i w sumie jeszcze u góry macie. Albo dobra, podejdziemy.
Nie chciałbym wszystkich takich miejscówek dla nowicjuszy pokazywać po prostu swoim mainem, bo, bo, bo no nie wiem, jakoś tak w sumie przestało mi się to już podobać. Lepiej moim zdaniem coś słabszego pokazać, a przy okazji jeszcze na własnej skórze się przekonać, jak to wygląda, bo ja sam nie ukrywam, że nie pamiętam już kiedy raz, kiedy ostatni raz dłużej grałem jakąś niskopoziomową postacią. Nie licząc tam jakichś nowych serwerów, ale nowe serwery to w ogóle to jest inna bajka, palenie tibia coinów, manasy za tibia coiny, wszystko za tibia coiny, także, <laughs> także, także, także jest to zupełnie inna gra, a tutaj w sumie na tą chwilę wydałem tylko i wyłącznie siedemdziesiąt pięć tibia coinów, nie licząc niektórych przedmiotów ekwipunku, ale akurat tych przedmiotów ja się na tym nie wzbogacę, bo jeśli później kupimy coś nowego, to wszystko będzie rozdane dla widzów. Ja akurat nie muszę, że tak powiem, się wzbogacać na zbrojach. A w sumie sam Zao Helmet kosztuje tutaj sto pięćdziesiąt tysięcy. No to w porównaniu z Damorą, no to jest, no to jest, no to jest naprawdę sporo. Halgrenondia, Rawczes gra poza strumikiem, pozdrowienia i piona. Pozdrawiam również bardzo serdecznie. Jeśli oglądasz ten odcinek, napisz, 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 może oglądasz. Po prawej stronie. Przejdziemy teraz szybciej. Szmity, szmity, kilka szmitów. Spocik naprawdę przyjemny. Wydaje mi się, że dwie godziny max i bym dobił bestiarkę bez rapida. Choć może jestem w błędzie. No i tutaj już biegliśmy, biliśmy. Ja akurat na szybkości przebiegnę. Jak możecie zauważyć, już pokazuje nam się waste. No i droga do wyjścia. Ale jeszcze wam pokażę tutaj dół. Na tą chwilę zabiliśmy trzydzieści trzy cyce zwykłe, trzydzieści pięć dronów oraz szmity. Aczkolwiek jakbyśmy dłużej się tutaj pokręcili, no to drony, szmity byłyby na pierwszym miejscu, jest ich tutaj naprawdę sporo. Wow. Nie wiem, czy to słychać w mikrofonie, ale codziennie w domu mamy naprawdę wesoło. W sumie jak teraz nagrywam, to sobie tak rozkminiam, że w sumie chyba zmienię troszeczkę koncepcję nagrywania tych filmików. No bo w sumie co tutaj więcej mówić o tym spocie? No nie ma co.
Dobra, jeszcze się wywalę drony, szmity. No, niby skille są, ale, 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 ale biją, biją, biją te potworki. Lecimy do góry. Wracamy i u góry wygląda to znacznie podobnie. I na końcu mamy małego cave'a, gdzie możemy spotkać <laughs> Blood Craba. Aczkolwiek niekoniecznie można tam zaglądać, no bo raczej stracicie expa na godzinę, no bo w sumie jeden blok Blood Crab nic wam wiele nie zmieni, a tylko może wam nie, niepotrzebnie przedłużyć. Jak teraz biegam tutaj na bestiarkę, no to typowo. Głównie tam dół, gdzie byłem na początku i następnie góra i znów dół i znowu wracamy. I tak w kółeczko. Wydaje mi się, że do kolejnego streama powinienem, jeśli oczywiście dzieci pozwolą, dobić sobie bestiariusz na cyclopach. Na druidzie akurat było to o wiele łatwiejsze. Nie oszukujmy się, bo większość potworów naprawdę spływało na kilka awa, a rycerzem jest zupełnie inna bajka, ale szczerze, fajnie się w tej bajce czuję. Nie sądziłem, że kiedykolwiek się wkręcę w innego hara niż w druida, no bo jakieś tam projekty były, ale że tak powiem, nie było chemii, a tutaj o dziwo ta, ta chemia jest. I dobiegamy tutaj do końca. Pokażę wam już tego Blood Craba, skoro nagrywam od A do Z. Hop, oj. I mamy Blood Craba. Jeden na dole dla zabawy. W sumie jeszcze jakbym bił to wszystko po kolei, no to wydaje mi się, że jeszcze bym, jeszcze bym dobił sześćdziesiąty pierwszy level. Wbiłbym pier-, sześćdziesiąty pierwszy level. Ale akurat nie chcę zbytnio wbijać doświadczenia, no bo w sumie koledzy nie grają. W sumie widzę po V I P-ach, że raczej widzowie również, y, mało grają i też nie chcę wystrzelić, y, żeby nie mieć szareda, no bo akurat chciałbym przynajmniej początki coś pobić z, y, z w Team Huncie, bo często ten Team Hunt dla rycerza jest odradzany, żeby druid nie, że tam są teorie, że druid zawodzi, druid nie umie grać. W sumie mamy mało doświadczonego druida, pozdrawiam bardzo serdecznie, ale ogarnia, ogarnia.
De, y, liczba desek akurat na tym charze nie jest aż tak duża, jak grałem druidem. Także schodzimy i jesteśmy tam, gdzie przybiegliśmy. Także drodzy widzowie, króciutki, choć w sumie długi odcinek kolejny na kanale. Cyclopy na mistrock. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jestem ciekaw, ile osób trwało do samego końca. No i tyle. Jeśli macie pomysły, gdzie polecieć niskim levelem, by dokończyć wreszcie tematyka bicia low, low levelowych spotów, no to oczywiście napiszcie w komentarzu. Ja kończę, obrabiam ten odcinek i mam nadzieję, że dzisiaj we wtorek jeszcze zdążę go opublikować. Także trzymajcie się, dziękuję za oglądanie. Yo!